Moi drodzy, dalej słuchamy proroka Izajasza, który mówi do swojego narodu, ale mówi też i do nas. Mówi rzeczy niesamowicie ważne. To słowo, które słyszeliśmy dziś, to zdanie: Twe sądy jawią się na ziemi, mieszkańcy świata uczą się sprawiedliwości. Kiedy sądy Boga objawiają się na ziemi, to znaczy, kiedy przychodzą chwile, kiedy człowiek dostrzega zło, które czyni. Pan Bóg obdarzył nas wolnością, ufając, że tę wolność wykorzystamy dobrze, że jej użyjemy tak, jak używa swojej wolności Bóg, bo osobą najbardziej wolną jest Bóg właśnie. Bo też, jak powie jeden z najwybitniejszych teologów średniowiecza, święty Bernard z Clairvaux, pozwólcie, że zacytuję go po łacinie, bo to ładnie brzmi: Deus excedit omnes angustias, Bóg przekracza wszelkie ograniczenia, sed libertate naturae, jednakże wolnością swej natury, non enormitate substancji, nie wielkością swej substancji, wolnością swej natury. Pan Bóg jest doskonale wolny. Dlatego też jest doskonałą miłością, bo warunkiem miłości jest wolność. Tą wolnością nas obdarzył, spodziewając się właśnie tego, licząc na to, że wykorzystamy ją po to, aby kochać, bo tylko istoty wolne mogą kochać. Sami wiemy, że dzieje się inaczej, że tę wolność człowiek i to bardzo szybko zaczął wykorzystywać w sposób niewłaściwy, przeciwko Bogu i w gruncie rzeczy przeciwko sobie, to znaczy przeciwko miłości. Bo jeśli się wykorzystuje ludzką wolność przeciwko miłości, przeciwko prawdziwej miłości, no właśnie, wtedy człowiek niszczy siebie, bo Boga nie może zniszczyć. Psalm, jeden z psalmów mówi, Bóg w psalmie mówi, czy ci, którzy wypuszczają strzały przeciwko mnie, myślą, że ich strzały mnie dosięgną? Spadną na ich głowy. I właśnie o tym mówi ten, to zdanie z księgi proroka Izajasza. Gdy Twe sądy jawią się na ziemi, mieszkańcy świata uczą się sprawiedliwości. Kiedy Ty, Panie Boże, pokazujesz zło naszych uczynków. Ileż razy się to działo w historii.
W historii Izraela to zło ich uczynków doświadczyli, tego zła ich uczynków doświadczyli w sposób szczególny wtedy, kiedy trafili do niewoli, najpierw asyryjskiej, potem babilońskiej, ale też różne narody, także nasz naród, doświadczał tego zła w postaci wojen, zniewoleń. Także i my sami, Pan Bóg dopuszczał, abyśmy doświadczali zła naszych uczynków, abyśmy doświadczali tu na ziemi Jego sądu po to, by się nawrócić, by się uczyć sprawiedliwości, bo w Biblii sprawiedliwość oznacza być blisko Pana Boga, być z Nim złączonym. Człowiek sprawiedliwy to ten, kto jest blisko Boga i pełni Jego wolę. Pan Jezus też w, tym, w tej dzisiejszej Ewangelii mówi nam to samo. Wzywa wszystkich tych, którzy są obciążeni i utrudzeni, ci, którzy są daleko od Pana Boga, bo tak naprawdę co nas najbardziej trudzi i obciąża, co jest naszym ciężarem, co sprawia, że mamy wszystkiego dość. Otóż nie to, że pełnimy wolę Pana Boga. To, co jest największym ciężarem i od czego Pan Bóg chce nas uwolnić, co jest przekleństwem życia tego świata, ludzi, ale także nas, to, że żyjemy dla siebie. Święty Paweł powie, że Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał, abyśmy już więcej nie żyli dla siebie, ale dla tego, który dla nas umarł i zmartwychwstał. Bo życie dla siebie, w funkcji siebie, swoich planów, swoich marzeń, swoich wyobrażeń, jest życiem przeklętym. Dlatego też Pan wzywa nas, abyśmy z tego utrudzenia wyszli, zostawili to utrudzenie i obciążenie i abyśmy przyszli do Niego, abyśmy właśnie stali się sprawiedliwymi, jak powie prorok Izajasz, abyśmy z Niego czerpali. I mówi, weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca. Jarzmo Jezusa Chrystusa to jest właśnie to, że Jezus Chrystus nie żyje dla siebie. On cały jest dla Ojca. On pełni wolę Ojca. Jak powie jeden z najwybitniejszych teologów pierwotnego Kościoła, Orygenes, że Jezus Chrystus jest cały zapatrzony, że czerpie życie, kontemplując przepaści Ojca. Więc uczcie się ode mnie cichości, To znaczy nie protestowania, nie buntu wobec tego, co Bóg nam daje, tak jak Bóg nas prowadzi, bo reakcją, kiedy nie pełnią się nasze plany, nie realizują się nasze wyobrażenia o tym świecie, o naszym życiu, co jest najczęściej? No właśnie bunt. Bunt. Czasami być może już Pan Bóg nas nauczył tego, żeby się nie buntować, ale tak reaguje ten świat. Jeśli jest coś nie takiego, jak ja sobie wyobrażam, jak moim zdaniem powinno być, to jestem zbuntowany. Jestem być może nawet i wściekły. I Jezus nie jest zbuntowany. Jezus przyjmuje to, co mu daje Ojciec. I pokorny sercem, to znaczy pokorny, to znaczy znający prawdę. Znający prawdę przede wszystkim o sobie, wiedzący, czy jakim, jak jestem słaby. Jeśli to tę postawę przyjmiecie, znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, bo moje jarzmo to znaczy nie życie dla siebie, ale życie dla Boga i dla innych. To Jego jarzmo jest słodkie i lekkie. I tak to jest też w życiu tych, którzy rzeczywiście jarzmo Jezusa Chrystusa przyjęli na siebie. Święci nam mogą o tym zaświadczyć, że ich życie mimo tego, że oddali swo-, swoje właśnie życie dla Boga i dla innych, było życiem pięknym, życiem szczęśliwym. Choć my, nam się może wydawać, tak jak to się czasami wydaje, że pójść do zakonu, czy pójść na księdza, to jest życie nieszczęśliwe właśnie. Tak się myśli zresztą wielu, wielu rodziców, kiedy słyszą, że ich syn czy córka zamierza iść w tym kierunku, są bardzo tym, tym poruszeni, nie, nie potrafią się na to zgodzić, nie, bo już mają plany na, na szczęście dla swoich dzieci i zawsze się myśli, a poszedł do zakonu, czy poszedł, czy poszła do zakonu. No, naj, najczęściej podejrzewano kiedyś zawód w miłości. Nie. Poszedł czy poszła do zakonu, dlatego że odkryła, odkryła, odkrył inną miłość, większą, piękniejszą od tej, którą daje świat. Tą właśnie, którą Pismo Święte nazywa sprawiedliwością. To, to jarzmo Jezusa Chrystusa, które jest słodkie i lekkie. Amen.